Nowy Volkswagen Passat B dziewięć w odmianie kombi trafia właśnie na rynek, a co za tym idzie, producent przedstawił oficjalne ceny. Koniecznie pozostańcie proszę ze mną do końca materiału, żeby dowiedzieć się szczegółów. Zaczynamy! Na początek Passat B dziewięć będzie oferowany w nieco ograniczonym zakresie. Do wyboru dostaniemy trzy wersje wyposażenia o nazwie Passat, Business i Elegance oraz dwie wersje silnikowe, benzynowy silnik jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i diesel dwa zero T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Obydwie wersje silnikowe sprzężone zostały z automatyczną siedmiobiegową skrzynią D S G. W późniejszym terminie możemy spodziewać się kolejnych wersji silnikowych i hybrid o mocach dwustu czterech i dwustu siedemdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Silnik dwa zero T S I o mocach dwustu czterech i dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz dwa diesle o mocach stu dwudziestu dwóch i stu dziewięćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Oczywiście to na razie pieśń przyszłości. Zanim przejdziemy do cen, kilka słów na temat obecnie dostępnych wersji silnikowych. Silnik jeden pięć T S I to benzynowa jednostka turbodoładowana czterocylindrowa o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, sprzężona z siedmiobiegowym automatem D S G. Maksymalny moment obrotowy wynosi dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynosi dziewięć i dwie dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym kształtuje się na poziomie pięć i pół litra na sto kilometrów według normy W L T P. Masa własna pojazdu to minimum tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa kilogramy. Drugi dostępny silnik to dwa zero T D I, to wysokoprężna jednostka turbodoładowana czterocylindrowa o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, sprzężona z siedmiobiegowym automatem D S G. Maksymalny moment obrotowy wynosi aż trzysta sześćdziesiąt niutonometrów. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynosi dziewięć i trzy dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna to dwieście dwadzieścia trzy kilometry na godzinę. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym wynosi niecałe pięć litrów na sto kilometrów według normy W L T P. Masa własna pojazdu to minimum tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem kilogramów. Przed podaniem aktualnych cen pojazdu kilka słów na temat dostępnych wersji wyposażeniowych. Wersja Passat to podstawowa wersja, w której znajdziemy między innymi takie elementy wyposażenia jak klimatyzacja Climatronic regulowana automatycznie, dwustrefowa, bezprzewodowy App Connect, widok ekranu smartfona na ekranie nawigacji Discover Media, Active Info Display Basic, cyfrowy zestaw wskaźników z komputerem pokładowym, reflektory L E D Plus z funkcją automatycznej regulacji zasięgu, tempomat, system Lane Assist, asystent utrzymania pasa ruchu, czy system Rear Assist, czyli kamera cofania. Druga wersja Business zawiera w sobie takie elementy jak dwa gniazda U S B C z przodu oraz dwa gniazda U S B C do ładowania z tyłu, reflektory L E D Plus z funkcją automatycznej regulacji zasięgu, tylne światła w technologii L E D, klimatyzacja Climatronic regulowana automatycznie, trzystrefowa z panelem do sterowania z tyłu, Light Assist, czujnik automatycznej zmiany świateł mijania na drogowe, system Lane Assist i system Traffic Jam Assist, asystent parkowania Park Assist z Park Distance Control, czujniki parkowania z przodu i z tyłu.
W najbogatszej wersji Elegance odnajdziemy między innymi relingi dachowe srebrne, reflektory skrętne L E D ze światłami do jazdy dziennej L E D, Light Assist, system automatycznej zmiany świateł mijania na drogowe dla reflektorów L E D, fotele masujące z przodu, wariant drugi, pneumatycznie regulowane podparcie lędźwiowe po obu stronach, fotele przednie podgrzewane i funkcja pamięci dla asystenta parkowania. Ile kosztuje nowy Passat B dziewięć w odmianie wariant? Polski cennik startuje od stu sześćdziesięciu trzech tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu złotych za podstawową wersję o nazwie Passat z silnikiem jeden pięć T S I i mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i automatyczną skrzynią D S G. To prawie dziesięć tysięcy złotych więcej niż dotychczasowy model. W tej wersji nie dostaniemy diesla. Kolejna wersja o nazwie Business wyceniona została od stu siedemdziesięciu ośmiu tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych za silnik benzynowy jeden pięć T S I. Dokładając osiemnaście tysięcy osiemset złotych możemy zamówić silnik wysokoprężny dwa zero T D I i mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wówczas cena podskakuje do stu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięćdziesięciu złotych. Najbogatsza wersja Elegance została wyceniona od stu dziewięćdziesięciu trzech tysięcy dwustu dziewięćdziesięciu złotych za silnik jeden pięć T S I, a odmiana z dwulitrowym dieslem startuje od dwustu dwunastu tysięcy dziewięćdziesięciu złotych. Czy uważacie, że Volkswagen Passat B dziewięć jest dobrą propozycją na rynku? Czy jego cena odpowiada temu, co oferuje? Czy widzicie go jako swoje potencjalne następne auto? Napiszcie proszę w komentarzu. Subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia niebawem. Cześć!